Wij z Mariboru, po zdewastowaniu miasta i zneutralizowaniu magów, którzy ścigali go poprzez bagna Zarzecza, udał się w kierunku tajemniczej doliny, której historia sięga czasów sprzed koniunkcji sfer. Była ona miejscem, w którym wyjątkowa ilość wiedźminów z różnych szkół zakończyła swój żywot. W dzisiejszym materiale opowiem wam historię Dol Duloke, miejsca, które przyciągało do siebie śmiałków, chcących zapolować na najpotężniejsze bestie. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym z góry poprosić o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Starożytne legowisko potworów, kryjówka niezliczonych okropności i plugastw. Nawet Wiedźmin zastanowiłby się dwa razy, zanim postawiłby stopę w pobliżu tego miejsca. Taki opis tej krainy pochodzi z gry Gwint, wiedźmińska gra karciana, i po jego przeczytaniu możemy dojść do wniosku, że jest to istne piekło na ziemi. Tak jednak nie było zawsze. Dol Duloke było niegdyś piękną, tętniącą życiem doliną o nieco innej, bardziej przyjaznej uszu nazwie. Niestety wszystko zmieniło się wraz z koniunkcją sfer. Wówczas to rozstąpiła się tam ziemia, a na powierzchnię wypełzły przerażające kreatury, które niosły śmierć wszystkiemu, co piękne w dolinie. Przez kolejne lata nikt nie śmiał się tam zapuszczać, oprócz wiedźminów. Reputacja tego miejsca odstraszała bowiem zarówno rycerzy szukających sławy, jak i najbardziej zachłannych łowców potworów, którzy chcieliby szybko się wzbogacić, gdyż na śmiałków czekały pokaźne nagrody w ramach wykonania zlecenia oczyszczenia doliny. Przez dziesiątki lat do Dol Duloke udało się wielu wiedźminów, z czego można było ich podzielić na dwie grupy. Jedni bowiem, podobnie jak łowcy nagród, chcieli szybko się wzbogacić i przy okazji sprawdzić swoje umiejętności bojowe, zaś drudzy szukali jedynie chwalebnej śmierci. Jak się możecie domyśleć, swój cel osiągali jedynie ci drudzy, gdyż w dolinie było zbyt wiele potężnych potworów, które przytłoczyłyby liczebnością nawet całe oddziały najemników, pragnących odnaleźć tam poukrywane skarby. Miejsce to zyskało opinię cmentarzyska wiedźminów, którzy udawali się tam, by zakończyć swój żywot z różnych personalnych powodów. Koniec końców to, czego nie udało się wiedźminom, osiągnął w końcu głód. Przewaga liczebna drapieżców nad ofiarami sprawiła bowiem, że tym pierwszym brakowało pożywienia. Dlatego też potwory zaczęły walczyć między sobą, aż wszystkie pozabijały się nawzajem lub zdechły z głodu. Według dawnych przekazów, miejsce to przed koniunkcją sfer było siedliskiem prymitywnej cywilizacji, która po wielkiej katastrofie została zmuszona do opuszczenia swojej ostoi. Wśród wiedźminów historia o Dol Duloke była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Starzy wiedźmini wspominali o wielu towarzyszach, którzy skończyli swój marny żywot w tym przeklętym miejscu. Obecnie, mimo że nie ma tam tylu przeklętych stworzeń, to nadal zła sława tego miejsca skutecznie odstrasza wszystkich łowców przygód. Jeśli chciałbyś posłuchać o innych mrocznych miejscach ze świata Wiedźmina, czy też o samej koniunkcji sfer, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem powodzenia na trakcie, cześć!